Dzień dobry, nazywam się Ania Konstantynowicz i moją gościnią jest dzisiaj Marta Miąskowska, która współtworzy ze mną emotkę właśnie.
Dzień dobry.
Chciałyśmy dzisiaj porozmawiać o tym, jak wspierać dzieciaki w klasie. Jaką w ogóle rolę odgrywa klasa i ta wspólnota właśnie rówieśników, z którą nasze dzieci spędzają czas każdego dnia. Jak dbać o to, żeby ta atmosfera w klasie była wspierająca, no i żeby służyła właśnie dzieciom i żeby mogły się tam dobrze rozwijać.
Dokładnie, bo klasa, trzeba to szczególnie podkreślić, że oprócz domu rodzinnego dzieci również mają taki drugi jakby dom szkolny, który w bardzo ważny i kluczowy sposób wpływają na odporność psychiczną i jest to właśnie ta grupa rówieśnicza zwana klasą, tak, w systemie szkolnym. Jak wspierać i żeby dziecko tak naprawdę odkrywało siebie, swoje talenty, swoje mocne strony, do tego jest potrzebne sprzyjające środowisko, pełne akceptacji i szacunku. I myślę sobie, że klasa właśnie taką rolę powinna spełniać, bo tam jest też taki niesamowity warsztat inności, różnorodności. Tam przychodzą dzieci, które nie są jakby dedykowane konkretnie do danej klasy, tylko to jest trochę taka, można powiedzieć, możliwość przetestowania swoich zasobów, które zdobywamy w trakcie całej naszej edukacji, do tego, jak się przygotować do życia dorosłego.
Dokładnie, bo to jest właśnie to miejsce, gdzie dzieciaki uczą się tych kompetencji społecznych, nie?
Dokładnie.
Gdzie widzą, jak reagują ich rówieśnicy na to, co oni robią. To tam się uczą rozwiązywać te pierwsze konflikty, to tam są te pierwsze miłości, tam się budują te wszystkie relacje, to tam odkrywają siebie tak naprawdę w oczach kolegów i koleżanek z klasy, prawda?
Dokładnie.
Widzą, co się innym dzieciom podoba, a co nie jest akceptowane, więc to ogromna rola tak naprawdę tej klasy na to, jak ten młody człowiek się ukształtuje.
Dokładnie. Zdecydowanie. Ja to też sobie wyobrażam, że na początku wspomniałam, to jest ta właśnie odporność psychiczna. To tam przy tych umiejętnościach społecznych dziecko, to co jest ważne właśnie na etapie edukacji wczesnoszkolnej, odkrywa siebie. Tam buduje zaufanie właśnie do siebie, ale to są pierwsi inni z zewnątrz, nie mama, nie tata, nie rodzeństwo, osoby, do których też buduje zaufanie. Klasa, gdzie uczę się też akceptacji drugiego człowieka, uczę się, że ktoś może inaczej, a nie znaczy gorzej. Uczę się też tego, że inni mają podobnie, podobnie czują, podobnie przeżywają różnego rodzaju sytuacje, ale też uczę się Że fajnie jest przynależeć. Ja często mówię o tej przynależności, bo to jest jedna z wartości, jaka jest dla każdego człowieka. I dla tej osoby dorosłej, i właśnie dla tych uczniów naszej szkoły. I tu mi się wydaje, że emotka bardzo mocno chce o to zadbać, żeby ta atmosfera w klasie, ten obszar, gdzie powinien przede wszystkim obfitować w szacunku, był takim naprawdę sprzyjającym miejscem. I dlatego oprócz tego, że wspieramy dzieci na naszych zajęciach emotkowych poprzez proces grupowy, do tego zaprosiliśmy jeszcze rodziców do Akademii Rodzica, żeby podnieść tutaj świadomość rodzicielską i też tak naprawdę wesprzeć tych naszych rodziców i siebie też. To taką kolejną naszą sytuacją, którą sobie wyobrażamy, to jest właśnie te warsztaty klasowe.
Dokładnie, bo klasa jest ważna, to już powiedziałyśmy i teraz jest super, jeśli to jest klasa, która rzeczywiście wspiera, tak? Ale do nas tak naprawdę trafiają często rodzice, trafiają wychowawcy czy pedagodzy szkolni, którzy zgłaszają, że w jakiejś konkretnej klasie nie dzieje się dobrze. Tam dzieciaki za sobą nie przepadają, tam dzieciaki się często nie dogadują, są podzielone na takie różne grupki, jest dużo konfliktów, czasami pojawia się jakaś przemoc rówieśnicza, pojawia się hejt, pojawiają się wykluczenia. No i to jest ten moment, kiedy właśnie to my jesteśmy zaproszone z naszymi warsztatami klasowymi, żeby taką grupę wesprzeć. Jakbyś, Marta, powiedziała tak w kilku zdaniach, jak to robimy tak naprawdę, na czym my się tam koncentrujemy i co takiego przepracowujemy, że jak wychodzimy po naszych warsztatach, po naszym cyklu, no to rodzice mówią, wychowawcy mówią, no jest lepiej, rzeczywiście jest lepiej.
Tak, jest lepiej, ponieważ tak mi się wydaje, że trochę to jest nasza taka filozofia, że dajemy energię temu, co wzmacnia drugiego człowieka, czyli my się bardzo mocno koncentrujemy na mocnych stronach dziecka, a także tego nauczyciela, bo zależy nam na tym, żeby ta nasza energia, i też pokazujemy nauczycielowi, że ta energia była skupiona właśnie na tych pozytywach, żeby dostrzegać, nawet jeśli te zachowania nie są sprzyjające zgodnie z zasadami, ale dostrzegać to jako informację i też potrzebę do budowania lepszego obszaru. To pierwsze nasze w ogóle zetknięcie się z dziećmi to jest przede wszystkim poznawanie się i budowanie tej relacji na podobieństwach, na mocnych stronach. Stąd pojawia się nasze autorskie scenariusze, które absolutnie są dedykowane do potrzeb danej klasy. Dlatego to jest takie unikatowe, bo to nie jest scenariusz, który jest jakiś oderwany od rzeczywistości. My wcześniej rozmawiamy z wychowawcą, psychologami, pedagogami, żeby jak najbardziej wyczuć obszar, który jest po prostu do zaopiekowania. To, co jest kluczowe u nas, to są te zasady.
To budowanie szacunku, pokazanie, że jest to wartość mega nadrzędna. Zasady to są te kluczowe umiejętności społeczne, słuchanie drugiego człowieka, pozwól mu dokończyć zdanie, on ma prawo do innej opinii. Warsztaty to też ta asertywność, bo żeby tą asertywność nabyć, wyćwiczyć, potrzebujemy grupy. Ale zanim my przejdziemy do asertywności, to my musimy ich wszystkich pootulać, tak sobie myślę, żeby każdy zobaczył, że jest widziany, usłyszany właśnie na tle tej klasy.
Dokładnie i teraz przychodzi mi do głowy to, bo czasami jest tak, że właśnie przychodzą nauczyciele, przychodzą rodzice, mówią, to jest klasa, w której jest agresja, niech panie przyjdą i zrobią im warsztat o tym, jak sobie z tą agresją radzić, jak reagować, ale my wchodzimy i robimy troszeczkę coś innego, nie? Bo my te dzieciaki otwieramy, my pokazujemy im to, że każdy w tej klasie jest ważny i potrzebny, że każdy coś wnosi, że każdy odgrywa tu jakąś rolę, nawet ten, który właśnie psoci na co dzień i sprawia jakieś tam kłopoty. I skupiamy się na tych zasobach, nie? Bo to jest tak, że jak te dzieci są zaopiekowane i się dobrze czują i czują się tam ważne, akceptowane i potrzebne w tej klasie, no to automatycznie te problemy znikają, tak? Bo to nie jest tak, że te problemy biorą się znikąd, tak? Te dzieciaki po prostu kiepsko się czują, coś tam nie działa, no i stąd takie zachowania, więc myślę, że to jest właśnie takie no, ważne i też widzimy, że to przynosi super efekty, nie? Że wchodzimy do takiej klasy, która jest słabo zintegrowana, w której się dzieje dużo niefajnych rzeczy, a my tam wchodzimy, opiekujemy te dzieciaki, zauważamy, pokazujemy im, jak siebie nawzajem zaakceptować. Tak jak powiedziałaś, mówimy o tych podstawowych zasadach, takich naprawdę podstawowych, nie? Jak szacunek, wzajemna życzliwość, ta akceptacja i to pomalutku zaczyna działać. I to jest właśnie super, że ci nauczyciele, którzy na co dzień pracują z dziećmi, kiedy my wchodzimy do tej klasy, mają okazję trochę spojrzeć na tą klasę z innej strony też, nie? Dzięki temu, że mogą pobyć właśnie z boku, no bo to my się klasą zajmujemy, oni mogą sobie poobserwować, ale mogą też zobaczyć tą inną perspektywę takiej dorosłej osoby, która wchodzi z tym zrozumieniem, z akceptacją, nie ma poprzypinanych tych różnych łatek różnym uczniom, nie?
Dokładnie.
Tylko jest rzeczywiście taka obiektywna z boku. No i chyba dlatego to tak dobrze działa, tak sobie myślę.
Działa też dlatego, że trener, który tam wchodzi z emotki, wychodzi z pozycji ciekawości, nie wiedzy. To jest szalenie ważne, że te dzieci mają szansę zobaczenia siebie w oczach tego właśnie dorosłego, nie przez pryzmat swojego zachowania, które się nieustannie powtarza, a dla nas jego zachowanie niewłaściwe jest po prostu tylko informacją. To nie jest o nim, nie o dziecku, tylko to jest informacja, że mu po prostu jest źle.
Takie też wartością naszych zajęć jest to, że my na czwartym spotkaniu, bo mamy jeden z takich cyklów 3+1, zapraszamy rodziców. Szalenie ważna sytuacja, bo wtedy się dzielimy naszymi obserwacjami, podpowiadamy, co może zadziałać. Również rodzice otrzymują od nas konkretne narzędzie do tego, żeby jeszcze lepiej wspierać swoje dzieci.
Dokładnie. No i powstaje teraz taka sytuacja, że mamy ujednolicenie tego języka, nie? Tej perspektywy, bo zarówno dzieciaki mają kontakt z tym, co im przekazujemy, jak i wychowawca, a na końcu także rodzice. No i wtedy jest ten spójny przekaz, dzieciaki mogą być zaopiekowane tak naprawdę z każdej strony. To, co mówimy na początku, jak przychodzimy do dzieci, szczególnie do tych klas, które czasami tak jest, że wchodzimy, a oni mówią, a bo my jesteśmy tą najgorszą klasą w całej szkole.
Dokładnie.
I to, co chyba działa jako taki jakiś trigger, przełącznik, to to, że dzieciaki dostają od nas komunikat, że my przychodzimy nie dlatego, że ich trzeba naprawić, że ich trzeba zmienić i zrobić, żeby teraz byli grzeczni, tylko tak naprawdę przychodzimy, żeby dowiedzieć się od nich, czego oni potrzebują, żeby się tutaj lepiej poczuć.
Tak, że jesteśmy ich po prostu ciekawi. To jest niesamowite i one na początku testują nas, nie? Kolejny dorosły, który coś chce udowodnić. Nie, to nie o to chodzi. Dostają od nas komunikat, hej, jestem po twojej stronie.
Dokładnie. Dziękuję Ci bardzo, Marta.
Ja również dziękuję.
Bardzo dziękuję. Moją gościnią była Marta Miąskowska, a ja się nazywam Ania Konstantynowicz. Jeśli chcielibyście się dowiedzieć czegoś więcej o naszych warsztatach, zaprosić nas do swojej klasy, to zapraszamy na stronę emotka.edu.pl.
Zapraszamy.